Klara, czułko, jesteś? Mnie to już tak męczy, kocie.
A tutaj chodzi o, o miłość po prostu prawdopodobnie i o życie.
No, o miłość. To znaczy, tak, i mnie się wydaje właśnie o coś takiego, co moim zdaniem wiele kobiet niestety w to się ładuje, to znaczy w takie związki, które z jednej strony uszczęśliwiają, a z drugiej strony jakoś tak uwierają, bo jednak to, że ona prawie że wierzy, że on kiedyś rzuci tę żonę, właściwie już robi sobie z tego, moim zdaniem, tak naprawdę do końca ona już w to nie wierzy, ale niemniej co jakiś czas troszkę naciska tego swojego partnera.
Albo się zabije, albo powiem o nas swojej żonie dziś. Za chwilę.
A my wszyscy wiemy, że on w życiu tej swojej żony nie rzuci i tych dzieci, bo on jest bardzo taki przyzwoity. I, i, i myślę, że wiele kobiet jest w takich związkach i z jednej strony mają tam troszkę z tego frajdy, ale z drugiej strony, no bo dlatego mówię, są takie związki toksyczne niestety.
No ale dlaczego mówisz, że to tylko kobiety się ładują w takie związki? Ten facet też się wpakował w taki związek.
No ale facet jest, ale facet jest w zasadzie tu z tego widać, że to od niego zależy i podejrzewam, że gdyby on rzucił, yy, rozwalił to swoje małżeństwo, to ja myślę, że ona by być może bardzo krótko by to ich małżeństwo trwało, ale ona by na to poszła. Czyli on jak gdyby rozdaje karty, niestety. I tak jest w życiu częściej. Rzadziej się słyszy, że, że facet, tak zwany singiel, zakocha się w pani, która ma męża, dzieci i że to tak trwa. To raczej są jednak rzadsze historie.
No ale to dlatego ja bym raczej oczekiwał współczucia dla tego faceta tutaj, tego Aleksa.
No, dwie kobiety na głowie to oczywiście jest czego współczuć, to na pewno, to jest inna sprawa.
A poza tym, a poza tym logistyka tego wszystkiego.
Ale on jak chce, to on wtedy wychodzi. Mówi, ale ja już muszę wyjść i tak dalej. Mówię, cały czas właściwie on rozdaje tutaj karty.
No. No dobrze, i ty myślisz, że to jest tak łatwo to wszystko zorganizować, taką logistykę tego wszystkiego, bo tam jest żona, dzieci.
Wiesz, jak się ma dobre karty w ręku, to wiesz, można, a jeszcze jakiegoś jokera, to, to można bardzo dobrze grać.
Dlatego ja uważam, że teraz drugą wersję tej książki powinien napisać właśnie ten Aleks, tylko że on...
I by się okazało, że, że on dopiero dostaje od życia niezłą nauczkę.
To prawda, tylko że on nie napisze, bo on nie ma czasu na to, bo on musi się zająć właśnie dziećmi, żoną, kochanką, prawda, pracą, asystentką.
Tak. Bo nie ma czasu, tak. Tak.
Przepraszam cię, ale zaś że się poczułem. Potem zadzwonię.
Klara Izy Kuny. Premiera dziesiątego listopada.